Witajcie, szanowni uczestnicy życia ziemskiego. Ja dzisiaj mam taki dzień specyficzny. Byłam u lekarza periodontologa, właśnie no, się specjalizuje właśnie od chorób dziąseł, przyzębia, więc tutaj pewne rzeczy na temat odsłoniętych szyjek zębowych i, i kości, które człowiek ma na wierzchu, i pulsowania nerwów w całej twarzoczaszce. No to znam ten temat od trzech lat. Mam pewne przemyślenia, jak to się drzewo rodowe oczyszcza. Mam pewne przemyślenia, jaką cenę życie wystawia człowiekowi, jak człowiek dźwiga albo coś swojego, albo zaniedbania rodziny, albo jakieś cudze cierpienia. I tylko chciałam tak nagrać tak króciutko właśnie, że badam cały czas karmę. Badam cały czas karmę, badam cały czas drzewo rodowe, różne energie, różne istoty wyczuwam, dużo tego jest i chciałam tylko w tym filmiku powiedzieć, że no, ciekawe czasy nadchodzą i każdemu z Was życzę bycia sobą, każdemu z Was życzę tego samego co sobie, czyli odna- odnalezienia prawdziwego siebie, prawdziwej siebie. Tak, bo oczywiście różni ludzie żyją na tym świecie, ale jeszcze są ciała subtelne i w ciałach subtelnych u niektórych ludzi mieszkają różne hydry, strzygi, zmory, które są podłączone do istot demonicznych, bardzo y, takich y, niszczycieli, a też i w aurach różnych alkoholików. Od takiego małego, y, powiedzmy, duszka nieprzytomnego alkoholowego, taką cienką rurą jest gdzieś tam do otchłani jakichś takich po prostu <laughs> śmiercionośnych, przypięte do, do innych niszczycieli, takich bardziej wodnistych, mglistych, zimnych. No są w światach astralnych, okołoziemskich różne rejony, królestwa, przestrzenie. Nie będę w tej chwili mówić, czym są runy, bo każda z run jest królestwem, a dla takich ludzi, którzy nie mają mistyki, tylko patrzą, że to są znaki do wróżenia, czy tam coś oznaczające, to też mają rację. Jest na przykład taka runa Jeran, no to to jest prawda, że życie każdemu wystawi rachunek za to, co zrobił, bez względu na to, czy w to wierzy, czy nie.
więc każda z run symbolizuje pewne jakości, jakości energii, jakości żywiołów. Każda z run żyje swoim życiem. W moim życiu się bardzo dużo dzieje. Natomiast może w tym filmie powiem tylko taką rzecz, że co ja mam powiedzieć? Chyba warto, chyba, a nawet na pewno warto wybaczać sobie i innym wszystko. Tak, to właściwie to mogę tylko powiedzieć. No dobra, a jeżeli chodzi o tak zwaną wiedzę duchową, wiecie, każdy patrzy na ten świat poprzez swoje filtry poznawcze, poprzez swoją wielkość świadomości, poprzez swoją wielkość duszy. I każdy widzi to, co widzi. Człowiek może w sobie odczuć taki stan mistyczny. Głębia i wysokość. Wysokość i głębia. Można to odczuć w sercu. Można kochać cały świat, całą kulę ziemską, wszystkie istoty. Można, można. Ale też pamiętajcie, że na tej ziemi żyją, w naszych ciałach ludzkich żyją różni ludzie i coś wiem o bliźniaczych płomieniach, coś wiem o bratnich duszach, coś wiem o poprzednich wcieleniach. I no ja wiem, że to jest prawda, a dusza się może podzielić więcej. Wcale to nie jest powiedziane, że bliźniaczego płomienia możecie mieć jednego, możecie mieć więcej. Dwa albo trzy, albo nawet niektórzy sześć. Ech, wiecie, to są takie sprawy duchowe. Ja jestem dzisiaj taka troszkę w takiej specyficznej energii, bo byłam u tego lekarza i nie za ciekawie się czuję. Natomiast proponowałabym więcej rozwagi, bo człowiek jest istotą skomplikowaną, wielowymiarową i ty nie wiesz, co w drugim człowieku siedzi. Czasami sobie nawet możecie pomyśleć, że przychodzi jakiś, powiedzmy, mistrz duchowy. No nie wiem, jakikolwiek. A jeżeli on by musiał z nieba zejść na ziemię do ludzkiego ciała, też podlegałby tym prawom tego świata. Bo fajnie jest mówić z innych wymiarów, z wysokich wymiarów, z chmurki albo z innych światów. Ale jak się z wysokimi wibracjami przebywa w ludzkim ciele, które nie dosyć, że swoje obciążenia karmiczne oczyszcza, to nieraz jeszcze na niego inni zwalają, kłamią, jakieś wypowiadają oceny albo chcą stłamsić, to muszę powiedzieć wam, że mm, to, co mogłabym tak zaproponować, to żeby tak pochopnie kogoś nie oceniać. Żeby tak pochopnie kogoś nie oceniać, w jakim momencie kto jest w rozwoju duchowym, bo ty tego nie wiesz. Ty tego nie wiesz, co to jest za dusza. Ty nie wiesz tego. Czy ta dusza cierpi słusznie, czy dźwiga cudze brzemię, czy dźwiga brzemię rodowe. Ty tego nie wiesz. Ktoś tam napisał w komentarzu, uważając mnie nie wiem za kogo, że co, że ja niby nie mam żadnych problemów, że jak te jak, jakieś tam rzeczy kosmiczne mówię, to co, że nie mam żadnych ludzkich problemów z ciałem? Mam od groma problemów różnych, takich, co nawet nikt o tym nie wie. A ktoś mówi, to, to, to ty jesteś dopiero w takim momencie życia, jeszcze sobie nie poradziłaś z tyloma tam tysiącami wcieleń, jeszcze ci tam na mężczyznach zależy? No to ja już tam nie wnikam, kto czym tam projektuje, no ale nie jest tak łatwo kogoś ocenić. Ktoś tam to mnie tak rozbawił, w komentarzu napisał, a burdel w podświadomości masz. Słuchajcie, no burdel w podświadomości to każdy z nas ma. Yy, od sasa do lasa. Jak w cygańskim tobołku. Perły, diamenty, suche liście, trupie czachy, Jezusy, Buddy, Kryszny, maurytańskie bożki, z wszystkich, wszystko tam mamy od sasa do lasa każdy. Bo podświadomość to jest bardzo ciekawy aspekt istoty ludzkiej, która podróżuje przez wcielenia. No to to, że tam burdel możemy mieć i różne wzorce i w pamięci komórkowej, to, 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 to może nawet jest i trafnie powiedziane, ale bardzo y, proponowałabym o taką rozwagę o rozwagę i taką czystą sprawiedliwość, bo yy, po prostu ktoś, kto naprawdę widzi pewne rzeczy i czuje, to drugiemu człowiekowi, drugiej istocie chce ulżyć w cierpieniu, albo przynajmniej nie chce dokładać. A niektórzy łażą na jakieś kursy, są neofitami w rozwoju duchowym i się czują tacy dobrzy, tacy uduchowieni, a jakieś pierdolone hydry zarozumialstwa duchowego wyłażą ze wszystkich zakamarków. No, różnych części ciała danej istoty. I potem taka istota mówi, to ty se jeszcze z tego nie poradziłaś? Albo jedna jakaś tam y, tancereczka, była siostra zakonna. Ja wiem, Beatko, co ty jesteś za dusza i dokąd ty zmierzasz? Bo jej się coś tam, nie wiem, wydaje, że ona coś wie, bo zobaczyła coś we śnie albo w jakimś swoim urojeniu. No tyle wie, co i zje. Albo na przykład, y, na przykład, ym... oj, to ja z różnymi do czynienia mam takimi istotami, którym się coś wydaje, że coś wiedzą, a nie wiedzą, że to są ich projekcje. Więc y, ja bym po prostu radziła kogoś nie oceniać. Y, powiem wam jeszcze taką rzecz. Y, ja, jak wiecie, moja mama, no to no wiecie o tym przecież, no przecież to ile razy wam mówiłam. Przecież te dwa i pół roku temu miała wymianę, no tam połamała się, bo się przewróciła, o balkoniku chodzi, bo to biodro jej tam wstawili, tam, prawda, właśnie to biodro tam, ta, taką kulkę ceramiczną, no wiecie po prostu, tą endoprotezę czy coś takiego. No i wiecie, dla mnie był to stres. Dla mnie był to stres, bo no, no stres był to dla mnie. I wiecie, nie dosyć, że nie dosyć, że od siedmiu lat tak mocno oczyszczam to drzewo rodowe swoje i te wcielenia już po prostu trzydzieści jeden lat pracuję, tyle co się namodliłam, narobiłam i mi jest nieraz tak ciężko, I wiecie, i czasami człowiek tak się niepotrzebnie otwiera z jakąś serdecznością, z jakąś przyjaźnią, a w takim jednym miejscu, już nie powiem gdzie, już nie będę mówić, jest kobieta, nad którą pastwił się psychopata i która sobie wzięła kredyt i sobie po prostu, prawda, to mieszkanie kupiła gdzieś na kredyt i chyba jej córka pomaga spłacać ten kredyt. I na przykład, ponieważ moja mama rozrabia, bo rozrabia, bo no jak to się mówi, matka rozrabia, córka rozrabia, prababcia nie rozrabiała, a babcia to może i tam trochę rozrabiała. No ale jak to się mówi, no ja nie odpowiadam za to, co moja mama robi, <laughs> ani nie odpowiadam za, za kogoś, no więc tak jakby każdy robi to, co robi, ale ludzie dookoła to mają w głowach, co powinna robić matka, co powinna robić córka. I mają takie światopoglądy, że ja powinnam być taka silna fizycznie, umysłowo i sprawcza finansowo, że ja powinnam kupę pieniędzy mieć, siłę fizyczną jak pięćdziesięciu kulturystów i w ogóle to powinnam tak sobie ze wszystkim radzić, a nie biorą pod uwagę, że ja już mogę nie mieć siły po prostu na to, bo ktoś mnie masował ostatnio i powiedział, że mam cienkie kości, a to, co mi dzisiaj powiedziała ta doktor periodontolog, to mi bzdurna gadała, że ja według jej opinii za jakieś chyba grzechy cierpię, jak po prostu z tymi szyjkami, że się odsłoniły od, od krzywego zgryzu i tak dalej, co było zaniedbane w dzieciństwie. Ja mówię, no na pewno za żadne grzechy nie cierpię, bo już mówię, całe drzewo rodowe oczyściłam, swoje grzechy wycierpiałam, a i mówię i za, i za tysiąclecia też wycierpiałam. Więc wiecie, ludzie, którzy chodzą gdzieś w sklepie, po ulicy, to każdy ma w głowie jakieś przekonania o życiu i wierzenia. I po prostu najohydniejszą rzeczą, taką, taką najohydniejszą, to jest oceniać kogoś przez pryzmat swoich projekcji, czy przez pryzmat swoich urojeń. Bardzo mnie pięknie obsłużyła pani doktor periodontolog, bo mi ślicznie wszystko wytłumaczyła. Ale dlaczego powiedziała taki światopogląd z uśmiechem na ustach? Najpierw powiedziała takie rzeczy, żeby zahipnotyzować mnie, że, że to i to się nie wydarzy, ale może się wydarzy, może się wy-, nie wydarzy. No choć, dobra, nie będę wam teraz tłumaczyć, no bo tam o co tam chodzi, ale no po prostu, a potem mówi, że muszę z tym żyć, albo że jak tak panią boli, to chyba kara za grzechy. Kurwa, za jakie grzechy? Jak ja już dawno za moje grzechy wycierpiałam i z tego życia, i, i, i z innych tysiącleci drzewo rodowe oczyściłam, a cudzych ile dźwigałam. No więc to wiecie, ale nie, to się nawet tam wcale nie gniewam, bo po prostu spokojnie powiedziałam, że nie, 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 za grzechy to nie. Aż nawet się, to nie, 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 to nawet mamie powiedziałam, ona mówi, za jakie grzechy?
Wiecie, ale otworzyłam przez dwa i pół roku serce, duszę na tą kobietę, która w pewnym miejscu tutaj w centrum jest. I teraz ta kobieta po dwóch i pół roku, co ją męczył psychopata i wzięła sobie mieszkanie na kredyt, ona mnie nienawidzi jawnie za moją dobroć. A dlatego mnie nienawidzi jawnie, że ja kupy pieniędzy nie mam i nie radzę sobie świetnie z życiem, bo według jej wierzenia ukrytego to ja powinnam inaczej żyć. I emanuję taką ukrytą, cichą nienawiścią, co zauważyłam od jakichś dwóch tygodni. A druga fałszywa, niska, ze strzygą w tle, to udaje fałszywie miłą. I wiecie, to jest też taka sprawa, że w drzewie rodowym jest matka, ojciec, obie babcie, prababcie, pradziadkowie, są jakieś ciotki, wujkowie, czy jakieś nieślubne dzieci, czy zamordowane, czy co. I wiecie, i ja ostatnio pogadałam sobie z przodkami moimi w samotnej sali i z moją prababcią, i z jedną babcią, i z drugą babcią. I ja powiedziałam słowa z serca, ale też jednej mojej babci wygarnęłam, co mi się nie podobało i że mam do niej i to, i to. Bo trzeba mieć kulturę rozmów z duchami. A prawda taka jest, no prawda, no to jest nie tylko prawda, ale i oczywistość, że, że nic nie powiem, żeby może za dużo nie powiedzieć. Ale kultura rozmów z duchami w rodzie, jak można rozmawiać z duchami po prostu? Możesz album otworzyć, do zdjęcia mówić, możesz sobie po prostu wyobrazić, że ta osoba, twój dziadek, ojciec, matka, prababcia siedzi za stołem na krześle i ty mówisz. Możesz sobie do zdjęcia tej prababci czy wujka mówić, a jeżeli nie masz zdjęcia czy nawet stołu, możesz sobie na podłodze usiąść, zamknąć oczy, dotknąć serca i sobie wyobrazić, czy to patrząc do lustra w swoje oczy, że ta prababcia czy ten wujek siedzi i mu wygarnąć. Po prostu, prosto, prosto w oczy, prosto w duszę, prosto w serce. Że jakie miał życie, czy ciężkie, czy takie, że to zrobił dobrze, to zrobił źle, że mu dziękujesz za dar życia, za to, za to, ale że to i to było nie w porządku. I najohydniejszą taką właśnie rzeczą jest, że jak w jakiejś rodzinie ktoś, ktoś nie pasuje, to inni by go chcieli, żeby się zmienił, żeby był taki sam głupek jak oni, albo żeby jeszcze do tego wszystkiego był brzydki i był taki po prostu obrzydliwy jak oni. To ja bym wolała umrzeć, bo ja nie chcę być taka jak ktoś. Ja chcę być taka, jaka ja jestem, jaka ja wyszłam ze źródła wiecznego życia i tu przyszłam na tą ziemię.
Też i mogłam żyć na innych planetach, w innych wymiarach. Ale ja dążę do bycia rdzenną sobą. I ja nikogo nie oceniam, bo ja nie wiem, co kto w sobie nosi. Ale wiecie co, ja nie mówię wam o takiej, bo zrozumcie to, to nie chodzi o ocenę, bo jest dużo teraz fałszu, zakłamania. To nie chodzi o to, że ktoś na pozór będzie udawał tolerancyjnego czy takiego nieoceniającego. Tylko mi chodzi o taką emanację wewnętrzną, że ktoś może udawać fałszywie miłego albo fałszywie tolerancyjnego, ale z jego aury napierdala taka niesprawiedliwa ocena, że ktoś by chciał drugiego nakłonić, żeby ten drugi ktoś wierzył w to, co tamten ktoś uważa, że ma wierzyć. No nie, no tak to nie będzie. Prawda najczystsza rodzi się w mojej komórce nieustannie, bo ze źródła wiecznego życia pochodzę. Tak samo ja, jak i wy. Bo, bo z jedności pochodzimy. Wszystko, co istnieje, z jednego źródła pochodzi. Ze źródła wiecznego życia, wiecznej miłości. W każdym razie właśnie to jest takie obrzydliwe. Obrzydliwe jest właśnie to. Jak jakaś bogini chce, żeby inni wierzyli w to, co ona. Albo jak na przykład mm, po prostu... A, już nie będę tutaj mówić, bo, bo szkoda po prostu. Chciałabym spotkać moją gwiezdną rodzinę. Chciałabym spotkać prawdziwych przyjaciół. Chciałabym spotkać takie istoty, które są podobne do mnie duchowo, albo takie, które mają podobny genotyp duchowy do mnie. Ciekawe, czy jestem aniołem z ośmioma skrzydłami. Kiedyś sobie tak wyobrażałam w marzeniach, że jak Metatron to ma z tysiąc par skrzydeł na całą ziemię. Ciekawe, jakie ja mam skrzydła. Ja wybieram bycie sobą i odnalezienie prawdziwej siebie. Z rdzenia wiecznego życia. I życzę ka- każdemu z Was odnalezienia prawdziwej siebie, prawdziwego siebie, swojego prawdziwego genotypu duchowego, rozkwitania w swojej prawdzie. A tak w ogóle to ja wybieram miłość, radość, lekkość, doskonałe wzory zdrowia, harmonii, równowagi. Trzymajcie się cieplutko. Wszystkiego, co dobre i lekkie, radosne. To dzięki za ten film. Dziękuję.